Siema, z tej strony Szymon.
Siema, z tej strony Kacper.
Słuchajcie, jak co roku organizujemy konkurs świąteczny. W tym roku przygotowaliśmy dla Was fajne nagrody. Jest do zgarnięcia koszulka od racestars, jest do zgarnięcia powerbank i są do zgarnięcia trzy pary słuchawek od firmy baseus z etui ładującym, więc bardzo fajne gadżety, które możecie zgarnąć. A co trzeba zrobić, żeby je zgarnąć, opowiem Wam Kacper.
Co trzeba zrobić? Trzeba zrobić ozdobę choinkową w temacie R C.
Tak jest, słuchajcie, żeby zdobyć tą nagrodę, należy wykonać dowolną ozdobę choinkową z motywem R C. To może być zawieszony na choinkę cały samochód, to może być zawieszone na choinkę felga albo opona. Ogólnie im będziecie bardziej kreatywni, tym lepiej. Także nie będziemy Wam za dużo pomysłów podpowiadać. Mamy nadzieję, że nas zaskoczycie. Ogólnie konkurs będzie trwał do końca roku, tak do północy w Sylwestra. Będziemy czekać na Wasze prace, które macie nam wysłać w postaci zdjęć. Zdjęcia należy wysłać dwa. Jedno zdjęcie obrazujące z bliska ozdobę, którą wykonaliście, i drugie zdjęcie obrazujące tą ozdobę, która, tą ozdobę, którą wykonaliście, jak wisi na Waszej choince. pierwszego stycznia będziemy przeglądać prace i decydować, które prace wygrają. drugiego stycznia nagramy filmik informujący, które prace zdobyły nagrody. Ogólnie no tutaj będziemy subiektywnie decydować w zależności od tego, które prace nam się najbardziej spodobają. Także zachęcamy Was do zabawy. Oczywiście prace konkursowe wysyłacie do nas na maila, którego widzicie tutaj na dole, w tej chwili na filmie, więc zapraszamy i zachęcamy do zabawy. Oczywiście konkurs jest przeznaczony dla naszych subskrybentów, także jeżeli nie subskrybujecie naszego kanału, to pamiętajcie, aby to zrobić i wysłać pracę konkursową na czas. Ale w dzisiejszym filmie to nie wszystko. Ogólnie w tym roku poznaliśmy mnóstwo fajnych osób. Poznaliśmy Błażeja Nennoxa, poznaliśmy R C Bąka, poznaliśmy Króla R T R-ów, poznaliśmy Owcę Seweryna. Wcześniej poznaliśmy też Przemka, Przemka Jarka, tak jest.
Przemka i Jarka.
A wszystkich ich łączy to, że są to osoby bardzo mocno zaangażowane w rozwój modelarstwa w Polsce. Organizują zawody, spotkania, eventy, w których uczestniczy spora rzesza osób z całego kraju, a nawet z zagranicy. I właśnie dla tych osób przygotowaliśmy specjalne upominki świąteczne od nas, takie prezenty ode mnie i od Kacpra, które wyślemy do nich już jutro. Pokażesz, Kacper?
Słuchajcie, tymi upominkami będą muchy drewniane, bardzo fajnej jakości, świetnie wykonane. Te dwie muchy trafią do
Przemka i Jarka.
Przemek i Jarek. Te muchy lecą do Was. Ta mucha z motywem marynarskim, kotwice, trafią, trafi do Nenoxa, ponieważ Nenox w tym roku zaczął się bawić trochę łódkami, także Błażej, do Ciebie leci ta mucha.
Łodzi.
E, Tutaj mamy muchę taką świąteczną z reniferami. Ona leci do króla, króla R T R-ów, bo Ty lubisz takie śmieszne rzeczy, więc będziesz dobrze w niej wyglądał. E, Do Bąka leci mucha z motywem flagi amerykańskiej, bo organizuje drag race'y, które wywodzą się, zdaje się, ze Stanów Zjednoczonych, więc dla Ciebie taka mucha. I dla,
Owcy i Seweryna.
dla Owcy i Seweryna też takie muchy azteckie, tutaj takie same jak do Przemka i do Jarka, bo pracujecie w teamach, tak? I zarówno chłopaki z Poznania, jak i, i wy tutaj w dwójkę w Łodzi pracujecie w teamie, więc muchy o podob-, podobnym motywie dla Was możecie sobie przywdzieć na święta czy na Sylwestra i zrobić furorę wśród znajomych, bo to taki fajny gadżet, w którym naprawdę fajnie się wygląda. Ogólnie kartoniki i etykietki już mamy dla Was przygotowane, więc jutro z samego rana wrzucimy je do paczkomatu, żebyście jeszcze dostali je.
Przed świętami.
Może przed świętami się uda, że w Wigilię do Was dotrą, a jak nie, to tuż po świętach odbierzecie, że na Sylwestra będziecie mieli na pewno muchę u siebie w domu. Pozdrawiamy Was wszystkich i zachęcamy do udziału w konkursie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować nasz kanał, dać łapkę w górę pod tym filmem i, i koniecznie wziąć udział w konkursie, bo nagrody są naprawdę zacne. Wyślemy je do Was na początku nowego roku, jak rozstrzygniemy konkurs. Do zobaczenia, cześć!
Pa.
Aha, no i byśmy zapomnieli. Wesołych świąt i pomyślności w nowym roku. Co nie?
No, dokładnie. Mam nadzieję, że taki Mikołaj w takiej czapeczce wam przyniesie dużo prezentów pod choinkę.
Tak jest. Cześć!
Pa.